Daniel Magical wraz ze swoją opiekunką wrócili z podróży po Europie. Wrócili do swoich zwykłych streamów u rodziców opiekunki. I oczywiście Daniel za każdym razem, gdy wygłasza jakiekolwiek opinie na jakikolwiek temat, czy to są osoby, bliscy, rodzina, czy jakiekolwiek aspekty życia, nie przestaje nas zadziwiać. <clears throat> Zobaczmy, co tutaj powie o swojej własnej mamie.
Zabiegi.
Niestety słyszałem, że mama wróciła do grubego picia.
Ja dawniej miałam tak samo brodę
Niestety słyszałem, że mama wróciła do grubego picia, a są to newsy poparte czym? Nie mówię, że bronię tutaj jakoś zaciekle, bo nie mam żadnych ku temu faktów, żeby przedstawić, że tak nie jest, czy tak jest. Ale skąd Daniel ma jakiekolwiek fakty na ten temat, skoro sam powiedział, żeby nic mu o tym nie mówić, jego to nie interesuje?
zrobioną w ustach.
Menadżerowi szywka jebła.
Także też robiłam dawniej, tylko już mi poschodziło, wiecie, jak to jest, ten kwas
Też się najebał i no ma problem z alkoholem. Wleciał
Daniel, ty mówisz tak o tych ludziach, jakbyś ty nie miał problemów z alkoholem. Po pierwsze, ty masz problem z alkoholem. A i skąd ty wiesz, skąd ty znasz takie informacje, że w ogóle... Ja rozumiem, że możesz nie lubić pewnych osób, ale warto by było mieć jakieś dowody na cokolwiek, nie? Może są, może ja ich nie widziałem po prostu, więc jeśli ktoś ma dowody na to, co Daniel mówi, może sam Daniel ma, może coś doda, czy to jest kolejne pomówienie, tak jak przy każdej jednej okazji, przy każdej jednej osobie i firmie, po prostu ciąg dalszy pomawianie na każdym streamie.
do basenu dzisiaj.
konia, także
Mama cała czerwona pije znowu, więc ja mówię, jak coś się stanie, ja nie mam nic z tym wspólnego, pamiętajcie.
mogę pić z kubka, wiecie.
Słuchaj, jak się coś komuś stanie na świecie, nie martw się, ty nie masz nic z tym wspólnego, to oczywiste, nie? Czy nie przejmuj się, nagle swoją mamą zacząłeś się przejmować, a sam mówiłeś, żeby ci o niej nie mówili, że ktokolwiek coś wspomni, jest banowany. Także Daniel, jakbyś miał jakieś, wiesz, pokrycie w tym, co mówisz, ja chętnie się zapoznam z tym, nie? A tak to moim zdaniem powinieneś przestać opowiadać historię z mchu i paproci. Co tam dalej? Magiczny trenuje. Tutaj mamy shota z drugiego dnia. Niesamowity człowiek, nie? Sam osobiście mnie przekonał do tego, żebym też zaczął trenować. Widzowie, zacząłem trenować z Danielem Magicalem. Trochę nie mogę zrozumieć tych treningów i tej diety, ale no, kimże jestem, żeby oceniać takiego wielkiego twórcę, influencera. Spróbujemy razem z Danielem przejść to razem. Ale zobaczmy te jego treningi.
Kolano moje! Mycha!
Nie są żółte, mają ładny kolor.
Mycha!
Co?
Kolano moje!
Matko jedyna.
Ała! Dobra.
Liczył ci cały czas głową rzucał.
Chodź.
Tak.
Maguś mi nawet gratuluje! Brawo! Brawo, Maguś! Brawo, Maguś! Brawo!
Niesamowite. Chłop zawalczył z cieniem, zmęczył się, zasapał, doznał kontuzji nogi. Ledwo to przeżył, nie? A to była tylko walka z cieniem, nie? No nie wiem, czy się też na to porywać, bo ja jestem trochę starszy niż Daniel. Dużo starszy. Więc jak Daniel w wieku 30 paru lat dostał takiej kondycji, przepraszam, kontuzji w czasie walki z cieniem, to co będzie ja, chłop, co ma 46 lat. Także kurde, Daniel, nie wiem, czy dam radę dotrzymać ci tempa, nie? Ty też zluzuj, bo jeszcze sobie kuku zrobisz przy trzecim treningu. Ale treningi to jest nic. Widzowie, <clears throat> Daniel, żeby zmienić swoje życie, zaczął kupować niesamowite produkty, które rzekomo mają pomóc mu w zrzuceniu wagi, poprawie ogólnego stanu zdrowia, więc kupił <clears throat> airfryera, gdzie ma przygotowywać jedzenia beztłuszczowo. I do tego kupił frytki.
I frytki.
Ale bydlaki ciężkie. No po treningu węglowodany trochę zjem. No bo chcieliśmy wam zaprezentować, jak to działa i
To dawaj na podłogę, bo nie na fotelu.
niestety mamy tylko frytki czy co robimy? Czy kurczaka. No to trochę roboty, co?
Kurczę, to trzeba, żeby...
No nie wiem, no to
To robimy frytki czy kurczaka? Nie, kurczak to za dużo roboty. Aha, a nie ma skrótów. Chcesz coś zmienić w swoim życiu? Nie ma czegoś takiego jak za dużo roboty. Tylko powinieneś tam robić jakieś proteiny, warzywka. No nie wiem, co ja będę tam mówił. Każdy ma swój sposób na tą dietę. Daniel pewnie też. U Daniela są to po treningu, po 22 są to frytki. Nie wiem, jak on sobie to przetłumaczył, że to jest właściwa droga, nie? Ja wiem, że pewnie się ktoś znajdzie i powie, nie, bo właściwie ktoś tam stosował i tak dalej, i tak dalej. No, może schudnie, kto wie, nie? Jak będzie jadł po 22 frytki i chleb, bo również po pierwszym treningu opierdolił kanapki, kurwa, z czymś tam.
no to frytki tyle.
Co ty myślicie, trochę można zjeść? I tak pewnie dojem wtedy jeszcze kanapkę. Bo kanapkę chleba nie mogę na noc.
Najlepiej jakbyś w ogóle nie jadł na noc, nie? Bo co to w ogóle jest, że ty jesz na noc po 22? To kogo ty okłamujesz? Widzów? Siebie? Nie wiem kogo. No ale są te frytki.
Cholera. Na chuj to jest, że otłuszcza, ty, wkurwiłem się teraz. I co to, będzie brzuch mnie bolał.
Nie, bo ona jest bez... Ona jest...
Wyjdź, wyjdź.
Ej, czemu je tam chowasz?
Mycha, nie przeginasz?
Nie.
Mycha, ja nie chcę, żeby mnie brzuch bolał tłuszczu w nocy.
Ja nie chcę, żeby mnie bolał. Teraz jeszcze pretensje będzie miał do firmy, która sprzedała mu to urządzenie. Już do mychy ma, że przecież miało nie być tłuszczu. No ale to zawsze będzie jakiś tłuszcz. Nawet jak wrzucisz mięso przyprawione, to i tak tam będzie tłuszcz. No bo jest. Chodzi o to, żeby nie dawać tłuszczu jako ekstra. I Daniel się martwi, że nie chce, żeby go brzuch bolał od tłuszczu na noc. Mordo, to nie jest w ogóle. To cię nie będzie bolał. A do tej pory się tym nie martwiłeś? Dziwne.
Co to mam teraz robić? Zjeść to? Już mam zgagę. Już mi się ślini.
To nie jest.
To była pułapka, kurwa. Już czuję, że mi się tak ślina robi.
Patrz. Bo tam wkładasz mięsko, warzywa. Na parz, tak jak wiesz.
Idę umyć ręce, ja już nie jem.
Widzowie zastawili pułapkę. Firma, która sprzedała to urządzenie, zostawiła, bo mu się ślina już robi, bo już to była pułapka, on już nie je. Daniel, ty powinieneś się leczyć, nie? Ty nie powinieneś diety robić, tylko powinieneś iść się leczyć. Nie pod względem, że masz nadwagę, nie? Tylko że jesteś chory na głowę. No bo bzdury gadasz takie, nie wiem, masz jakiś problem sam ze sobą, już pułapkę na ciebie ktoś zostawił, nie no, ale zobaczymy, to dopiero drugi dzień. A za to opiekunka postanowiła iść na skróty. Po co zmienić coś w swoim życiu przez <clears throat> dyscyplinę i ciężką pracę, ćwiczenia, dietę, jak można zrobić to po prostu. Wiadomo, tutaj ona zrobiła usta, Ale ona chce zrobić jeszcze więcej rzeczy, poprawić tu, poprawić tam, poprawić wszędzie. Tylko po co, jak ona ma 24 lata?
Mega. I jeszcze brodę też zrobiłam. Wolumetrię brody taką.
Nie no, takich dużych nie będziesz miała, zejdzie to, nie?
Zejdzie tak o 30%.
Tak, to zejdzie.
I zobaczcie, też mam nie taką skandaliczną.
A miałeś malutkie, ile tam jest tego wszystkiego? Jakie to są wielkości? Bo może teraz za duże. Bo ja się nie znam.
Mi się bardzo podoba. Ja
Są duże czy nie? Ile dałaś tego płynu?
nie są duże. Nie wiem, z 1 ml.
A miałeś pół się? I ty...
No ale... I ogólnie brodę też zrobiłam. Jak widzicie, to broda jest fajna. Nie tak jak się spodziewaliście, co niektórzy, że będzie szpiczasta. Są duże, no są opuchnięte, kochani. Nie wiem, czy mieliście...
Tak, ja też myślałem, że pewne tak, widziałem na
Nie rozumiem w ogóle, skąd ten pomysł, żeby sobie to zmieniać, komu to potrzebne jest, nie wiem. Ona się źle czuje, czy on wymaga od niej, żeby takie zabiegi robiła w wieku 24 lat, no bo końcem końców to przecież z nią, jeśli miało być coś nie tak, to jeśli ludzie jej coś wypominali, to były jej uszy. To chyba byłoby sensownie zrobić jako pierwsze uszy poprawić, nie? A nie brodę, usta, no to i po co to wszystko w wieku tak młodym. Ale kto bogatym zabroni? Co też jeszcze Natalia planuje?
Zobaczymy. Jeszcze jeden zabieg planuję w najbliższym czasie. Jest to lipoliza iniekcyjna tutaj. Także jeszcze nie zobaczycie z jednym efektem. <laughs> Sama jestem ciekawa, bo nigdy tego nie robiłam, a chcę się tego podjąć.
Jestem ciekawa, nigdy tego nie robiłam, ale chcę spróbować. Może zacznij ćwiczyć. No, wiesz, to też zmienia twoje ciało, nie? Zmień dietę, zacznij ćwiczyć, bo jak zaczniesz robić takie poprawki, to się nie skończy. A jak będziesz prowadzić taki tryb życia, jaki prowadzisz, to no ale wasze życie. Powodzenia.